Wojtek, powiedz, jak zarządzać zespołem przez internet w czasach pandemii.
Wiesz, nim zajmę się tym tematem, to najpierw chcę Ci trochę opowiedzieć, Filip, o procesie grupowym, czyli o zjawisku psychologicznym, który fascynuje mnie od wielu, wielu lat. Od 1982 roku, kiedy stałem się trenerem. To jest temat naszej ostatniej książki, którą napisałem, wydaliśmy mniej więcej rok temu, Zrozumieć Zespół. I moja zawsze mówię, to jest największa grupa, mała grupa to jest największa miłość mojego życia, poza moją żoną. I trochę Ci opowiem, jak grupa się rozwija i w związku z tym, co sądzę, że się stało na skutek tego kryzysu. Omówię tylko trzy fazy, tych faz jest sześć, ale omówię tylko trzy, bo one są interesujące. Pierwszą fazą rozwoju małej grupy jest tak zwana faza zależności. W biznesie zdarza się bardzo rzadko, no ale na przykład dużo więcej jej widać w szkole, w pierwszych klasach szkoły. Zależność to jest taka sytuacja, kiedy powstaje nowy zespół i jest nowy szef. I ludzie przychodzą do pracy i bardzo się boją. W związku z tym jest pewne hasło w zależności. Nie wychylać się, nie dać się ocenić. Na pewno byłeś na przykład na zebraniu w szkole swojego dziecka, gdzie jakaś pani, ja to przeżywałem strasznie, we wrześniu zadaje takie pytanie. Kto z Państwa do trójki klasowej? I nagle wszyscy ludzie poważni, często na poważnych stanowiskach, zaczynają spuszczać wzrok, patrzą w podłogę i udają, że tej sytuacji nie ma, jakby wierzyli w taką zasadę, jak ona mnie nie widzi, jak ja jej nie widzę, to może ona mnie też nie zauważy. To jest sytuacja, kiedy idziesz na imprezę i nie znasz ludzi, przychodzisz pierwszy raz i sam pewnie często masz wrażenie, że się strasznie dziwacznie zachowujesz. Nie? Zaczynasz dużo gadać, być głośno, opowiadać jakieś durne dowcipy, przechwalać się albo coś takiego. Taka atmosfera bardzo płytkiego kontaktu, dużo lęku. Najdzielniejsi ludzie potrafią w sytuacji fazy zależności milczeć i nic nie mówić, bo się boją oceny.
Faza zależności oczywiście w biznesie jest otrzymywana przez niektóre organizacje. To są wszystkie te organizacje, w których zależy ludziom na posłuszeństwie, bezwzględnym posłuszeństwie, a nie na kreatywności ludzi. Tak na przykład jest w wojsku, prawda, gdzie posłuszeństwo jest podstawą. Tak jest w sektach różnych, ale jest też w firmach. Ja spotykałem takie firmy, na czele których stali bardzo zamordystyczni szefowie, autokratyczni szefowie i wszyscy wykonywali ich polecenia, nikt się nie wychylał, nikt nie protestował, nikt się nie odzywał na zebraniach z takim szefem. Faza zależności może trwać bardzo długo, bo wystarczy od rana do nocy opieprzać swoich ludzi, wystarczy rozliczać, oceniać, pouczać i można ją utrzymywać latami i niektórzy szefowie z tego korzystają. Widziałem to. Oczywiście indywidualne osoby odchodzą, ale grupa generalnie jest posłuszna, zachowuje się jak dzieci, natomiast jest skazana na coś. Nie wykazuje się żadną kreatywnością. Pamiętam, jak kiedyś przyszedł do nas szef, prezes, właściciel potężnej firmy i na pytanie nasze, czego się oczekuje po szkoleniach z nami, odpowiedział coś takiego. Mam nadzieję, że panowie wszczepią im mózg. Mózg. My wiedzieliśmy, że to nie jest tak, że on ma wyjątkowo głupich ludzi, tylko że wiedzieliśmy, że on jest autokratą, którego oni się boją. Jeżeli ludzie boją się szefa, boją się organizacji, to dramatycznie głupieją, dramatycznie głupieją. Dlatego większość organizacji nie jest zainteresowana utrzymywaniem ludzi w fazie zależności, no bo mają ludzi, którzy potrafią o wszystko się pytać, nie podejmować żadnych decyzji, nie odważają się zaproponować żadnego nowego rozwiązania, bo boją się ośmieszenia albo boją się, że poniosą różne konsekwencje. Druga faza to faza różnicowania. Jeżeli organizacja nie utrzymuje ludzi w stanie zależności, to stanie się ona naturalna. Grupa po pewnym czasie odkrywa, że jedni ludzie są fajniejsi, inni mniej fajni, kogoś lubię, kogoś nie lubię, oraz że musi się grupa ukonstytuować. Ukonstytuować się to znaczy, ludzie muszą obsadzić jak najlepsze role grupowe. Takich ról grupowych jest bardzo dużo. Jest lider nieformalny, jest szara eminencja, jest organizator, jest strażnik norm, jest błazen, który rozśmiesza wszystkich, jest koziołek ofiarny, na którym się wyżywają i też ma swoje korzyści. I ludzie chcą zająć jak najlepszą pozycję w grupie. I zrobią każdy numer, żeby tą pozycję zająć. To jest coś, co wykorzystują korporacje. Wyścig szczurów. Na tym etapie ludzie zrobią każdy numer, żeby tylko w ich przekonaniu się zasłużyć i zdobyć jak najlepszą pozycję. To na przykład widać świetnie w szkole. Prawda? Dzieci w szkole są w fazie zależności mniej więcej do piątej klasy. Słuchają pani, ona jest ważna, nie rozrabiają. A pamiętam, że kiedyś, jak moi synowie poszli do piątej, mój syn poszedł do piątej klasy, tych klas piątych było 9, było zebranie na jesieni i w każdej tych 9 klas powiedziano to samo. Co się z tymi dziećmi stało? To była taka grzeczna klasa, to jest teraz najgorsza klasa w szkole. We wszystkich 9. Bo oświata nie rozumie procesu grupowego. Te dzieciaki weszły w fazę różnicowania, weszły w walkę o to, kto będzie miał najlepszą pozycję w grupie. W związku z tym ja widziałem na wyjazdach integracyjnych firmy FMCG, które robiły rzeczy niewyobrażalne. Nie wiem, widziałem ludzi, którzy surfowali na drzwiach od pokoju po pianie z gaśnicy, prawda? I nikt nie ponosił odpowiedzialności. Widziałem, znam firmę, która zabierała na wyjazdy integracyjne zawsze karetkę pogotowia i ona się przydawała, zawsze się przydawała. Moją ulubioną historię opowiedział mi mój pracownik. Pojechał do Karpacza, była zima i rano wyszedł na balkon zapalić papierosa i nagle zobaczył, że tam z niskiego parteru chłopaki skaczą na główkę do zaspy śnieżnej. No i po prostu zadziwił się, co tu się dzieje, prawda? I nie wiedział, czy ma interweniować, czy nie, ale zza rogu wyszedł szef tych ludzi, przełożony. No i krzyknął: panowie, panowie, tak nie można. I ten się uspokoił, no wreszcie jakiś głos rozsądku się pojawił. Ale niestety szef jeszcze dodał, w czapce się nie liczy. On sam był w tej fazie wyścigu szczurów. Ja doświadczałem to jako trener wiele razy. Na moich zajęciach, choć trudno w to uwierzyć, dyrektorzy regionalni poważnego banku rzucali się ciastkami z kremem. Tak jak to się działo na filmach niemych.
Bardzo wiele razy byłem atakowany. Nie wiem. Słyszałem o trenerze, którego grupa FMCG, szybko rotujących towarów, obwiązała papierem toaletowym jak mumię i wystawiła za drzwi, bo się postanowił skonfrontować z fazą różnicowania. To jest to, co w szkołach się dzieje, czego nie rozumieją nauczyciele, prawda? Te zakładane kosze na głowę nauczycielom, te filmy, to nie jest tak, że dzieciaki to jest banda psychopatów. Nie, oni walczą o swoją pozycję w grupie. I to można wykorzystać, ponieważ w fazie różnicowania ludzie wykonają każde zadanie, nie będą się nad niczym zastanawiali. Jak mój znajomy szef powiedział ze znanej firmy, której nie wymienię, jakby ktoś mu powiedział, że codziennie rano ma wchodzić do firmy krokiem marszowym i śpiewać hymn firmy, to on by nie pytał dlaczego, tylko by się zastanawiał, co zrobić, żeby jak najwyżej podnosić nogi i jak najgłośniej śpiewać, bo chciał się zasłużyć. Faza różnicowania, czyli to rozrabianie, to szaleństwo, te śmichy, często bardzo raniące, nie może trwać bez końca. Ono może trwać gdzieś 1,5-2 lata i dlatego organizacje, korporacje co 2 lata zmieniają strukturę. Kiedyś przyszedł do mnie szef sprzedaży potężnej, bardzo znanej firmy i powiedział: Wojtek, dlaczego ta nasza góra co 2 lata zmienia nam całą strukturę? Człowiek ze Szczecina jedzie do Rzeszowa, prawda? Mieszają się zespoły, a ja mówię: Piotruś, no dlatego, że zaczynacie im wychodzić w fazy różnicowania i oni was próbują tam znowu zagnać. Nawet ci powiem, co się stanie. Teraz będzie dużo jakichś wyjazdów integracyjnych, team buildingów, po to, żebyście przeszli fazę zależności i wrócili im do fazy różnicowania. No i to jest faza, która w życiu dzieci na przykład, no trwa gdzieś tak do liceum. W liceum oczywiście zaczyna się to od nowa, ale liceum dochodzi do fazy, której najwięcej jest w polskim biznesie. To jest faza kryzysu odpowiedzialności. Jesteśmy mistrzami tego. Byliśmy właściwie mistrzami tego. Marudzimy, narzekamy, wszystko jest źle, wszyscy są do dupy, nic nie ma, to się nie udaje, nie ma papieru toaletowego, sprzętu, samochodów. Możemy godzinami, ja to czasem słyszę w kuluarach moich szkoleń, godzinami narzekać, jaka centrala głupia, jak wszystko nie rozumie, jak nie rozumie potrzeb ludzi i tak dalej. Pasja, pasja, pasja. To jest tak jak nastolatek. Kiedyś do mojego kolegi przyszedł jego syn i powiedział: ojciec, nie chcę, żebyś mi więcej mówił, kiedy mam wracać do domu.
A on kiwnął głową, ten ojciec, ale zaczął się śmiać, kiedy ten syn jeszcze dopowiedział. A teraz daj mi 50 złotych, bo nie mam na dyskotekę, prawda? I nie mógł zrozumieć, dlaczego ten ojciec się śmieje. To jest, wszyscy są winni, a ja jestem okej, inni są okej, organizacja jest nie okej. I nie ukrywam, że kiedy pisaliśmy książkę o procesie grupowym, książkę Zrozumieć Zespół, to tej fazie poświęciliśmy ponad połowę książki, nie wiedząc, że przyjdzie koronawirus <laughs> i to się stanie niepotrzebne. Bo jak myślisz, Filip, do jakiej fazy w tej chwili cofnęły się zespoły?
No wiesz, no doskonale obaj wiemy, że wszyscy cofnęli się do fazy zależności. No. Stoją karnie w kolejkach, patrzą.
Oczywiście. Przyjmują każdą decyzję, godzą się na obniżenie pensji. Ja teraz rozmawiam z ludźmi, coś, gdyby ktoś 2 miesiące temu podjął decyzję o obniżeniu wszystkim pensji o połowę, to wszyscy by rzucili papierami albo roznieśli firmę, a teraz jeszcze uśmiechają się i mówią, jest wszystko klawo, bo ludzie są przerażeni. To jest wtórna faza zależności, ona się zdarza w firmach. Często jest tak, że zespół już fajnie działa, ale nagle szef przychodzi i pyta na przykład, powiedzcie mi, jakie macie pomysły, jak rozwiązać problemy, które przed nami stoją, i nagle spotyka go martwa cisza. To oznacza zawsze, że oni mają coś bardzo trudnego mu do powiedzenia i się boją. Przestraszyli się i nie odzywają się.
Ale to powiedz, dlaczego uważasz, że w tej chwili zrozumienie procesu grupowego jest tak istotne w prowadzeniu zespołu?
Dlatego, że ludzie są w fazie zależności, a faza zależności wtórna, czy jakakolwiek, objawia się potężnym lękiem i nieprawdopodobnymi projekcjami. Oni siedzą w domach i kombinują, i się boją. Ja to słyszę, rozmawiając z różnymi szefami. Oczywiście część ludzi w sposób uzasadniony boi się, że zostaną zwolnieni, prawda, że stracą pracę, że nie znajdą sobie nowej. Ale nie tylko takie lęki są. Szef sprzedaży firmy farmaceutycznej, prawda, powiedział mi, że jego ludzie się boją, że ponieważ sprzedaje się im tak, jak nigdy w życiu, że się okaże, że są niepotrzebni.
Tak.
Część ludzi się boi, że firmy sobie wezmą nowych na ich miejsce, 2 razy tańszych pracowników, bo tego nie będzie brakować na rynku. Lęków jest nieskończona ilość i tak naprawdę faza zależności w dużej mierze polega na ograniczaniu tych lęków i projekcji, czyli wyobrażeń. Ludzie siedzą, grzeją się, dzwonią do siebie, Dzielą się plotkami i ich przerażenie rośnie. I uświadomiliśmy sobie, że w tej chwili możemy tylko w jeden sposób pomagać szefom. Przygotować ich do przejścia iluś kroków wyciągania ludzi z fazy zależności. Te kroki to jest na przykład, nie wiem, powiedzenie ludziom, czym się będę kierował. Te kroki to jest obdzwonienie ich, zrozumienie, bo nic tak nie pomaga w takiej fazie, jak to, że ktoś się odetka i powie parę słów o swoich lękach, o swoich potrzebach. To ma być stały rytuał, jak dostarczanie im możliwie ważnych informacji. Nie wiem, założenie biuletynu na przykład szefowskiego, gdzie codziennie chociażby piszę dzisiaj nowego, nic się nie dowiedziałem, albo komentuję plotki, które jak współpraca z górą, żeby jak najwięcej informacji zdobywać. No jest ileś takich rzeczy, które warto sobie przetrenować, a nie tylko usłyszeć o nich i wdrożyć je, żeby ludzie się przestali trochę mniej bać.
No ale w jakimś sensie posiadanie zespołu w takiej kryzysowej sytuacji, w fazie zależności wydaje się wygodne, a ty mówisz, żeby pójść o krok dalej. Dlaczego?
No dlatego, że to się wydaje wygodne, ale naprawdę działanie w świecie projekcji, wyobrażeń, lęków jest straszne, ale jeszcze coś ci powiem ważniejszego. Szefowie też się boją. I wchodząc w relacje ze swoimi podwładnymi, mogą wiele swoich lęków zlikwidować. Przestać sobie wyobrażać. Przecież jak ja gadam teraz z szefami non-stop, bo oni potrzebują mnie do różnych spraw i pomocy, to oni strasznie boją się tego, co ci ludzie myślą, jak zareagują, co sobie o nich pomyślą i tak dalej. Faza zależności to jest taka faza, gdzie wszyscy potrzebują informacji, rozmowy, kontaktu. I jak to zorganizować, to ja jestem gotów tego uczyć na osobnym warsztacie. Ja chcę uruchomić warsztat, szef w kryzysie, szef działający w kryzysie przez internet, gdzie wspólnie z ludźmi w małych grupach 8-10 osobowych na Zoomie jestem gotowy przejść ten proces odtykania ludzi, ograniczania ilości projekcji i lęku, bo przypominam ci, jaki jest skutek lęku. Ogłupiali dramatycznie ludzie. No nikt nie chce poza jakimiś potworami zamordystycznymi, prawda, posiadać zespołów, które są niezdolne do kreatywnego myślenia, a zwłaszcza do nazywania nowych pomysłów. Wyobrażasz sobie, jak bardzo będziemy wszyscy potrzebować kreatywności naszych podwładnych, kiedy ten cały bigos się skończy? To jest coś, co musimy mieć, bo sami przecież wszystkiego nie wymyślimy.
Także zapraszam serdecznie zainteresowanych do zapisywania się na szkolenia przez internet w małych grupach. Oczywiście to jest tak, że ja też muszę zarabiać. Moje szkolenia do jesieni, bo o tym rozmawiam, przestały istnieć. Nikt się w czasach koronawirusa nie spotka na sali szkoleniowej. Dlatego takie szkolenie będzie płatne. Będzie płatne 100 zł od osoby za sesję, co wydaje mi się niewygórowaną kwotą, zwłaszcza jeżeli firmy zdecydują się dofinansować taką działalność. I zapraszam do kontaktu i zainteresowane osoby do kontaktu z moją asystentką Renatą Gielo, a mailowo albo telefonicznie informacje dostaniecie na ekranie.